Cześć, witajcie przywoływacze. Ja nazywam się Anfan, jak już pewnie wiecie, i chciałbym Was dzisiaj zaprosić na mojego pierwszego vloga. Będzie to dość nietypowy vlog, ponieważ chyba pierwszy o League of Legends, o troszeczkę o mnie oczywiście, ale również o całej takiej społeczności League of Legends. Jest nas trochę, więc warto, że tak powiem, trochę o tym powiedzieć. Na początku może o mnie. Ja nazywam się ogólnie Michał i jestem dość stary jak na tą grę. Ale patrząc przez pryzmat tego, jaką mam pracę, jak często do niej chodzę, to League of Legends traktuję troszeczkę jako delikatną taką odskocznię od codziennego życia. Wiadomo, że tych odskoczni mam troszeczkę więcej. To nie tylko oczywiście gry komputerowe, ale również siłownie i tak dalej. Ale jednak League of Legends jest naprawdę świetną rozrywką dla mnie i nie zamieniłbym jej aktualnie na żadną inną grę. Będę głównie opowiadał o League of Legends. Przede wszystkim będę poruszał problemy i sprawy, które dotyczą wszystkich nas i są Wam zajebiście bliskie. Pierwsze podstawowe pytanie, które zadaje sobie wielu z nas: co zrobić, żeby być lepszym, jeszcze lepszym graczem, żeby awansować z dywizji na dywizję. Są różne sposoby. Niektórzy oglądają masę, masę poradników, między innymi te, które stworzyłem ja oraz inni youtuberzy. To jest bardzo fajne rozwiązanie, ale nie jest to coś, co w zupełności wystarcza, żeby być bardziej skillowym i tak dalej, i tak dalej. Dobrym rozwiązaniem jest oglądanie Twitcha, czy też innych aplikacji, w których można oglądać streamujących graczy nawet profesjonalnych drużyn. Sam tak nieraz robię, głównie w momencie, kiedy idę już spać, odpalam sobie tableta i oglądam powiedzmy tam jednego czy dwóch youtuberów tam swoich ulubionych oczywiście i oglądam jedną czy tam dwie gierki, w zasadzie zasypiam przy nich i idę nagle, nagle, nagle śpię tak naprawdę. Jednym z fajniejszych sposobów i tak naprawdę głównym podstawową rzeczą, którą musicie sobie wykształtować w sobie, to odnalezienie własnych błędów, zaakceptowanie ich, a następnie staranie się ich, że tak powiem, naprawiać te błędy. Moim na przykład, z doświadczenia mojego własnego, mogę powiedzieć, że moim zajebistym błędem od zawsze jest to, że nie potrafię za bardzo wyliczyć tego, czy mam szansę 1 na 1 z tym gościem, czy nie mam. Czy jak wbiję się w ten teamfight, czy powiedzmy gram LeBlanc, czy jak się wbiję i zrobię całe combo, to czy zajebie tego gościa, czy nie? Najczęściej jest tak, że czasem się udaje, czasem nie. Ale ci gracze bardzo, bardzo profesjonalni, oprócz tego, że mechanicznie, skillowo po prostu są genialni tak naprawdę w tym, co robią, to wszystko to w głowie normalnie się analizuje i oni to wszystko wiedzą. Ja tego nie mam i za często wbijam się w teamfight z góry wiedząc, że nie mam szans, ale ja o tym nie wiem. Ale to jest, że tak powiem, rzecz, którą muszę jeszcze, że tak powiem, nad nią pracować. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości ten diament, który mam aktualnie, to pójdzie troszeczkę w górę i tak dalej. Kolejną ważną sprawą, która dotyczy również wszystkich nas, jest na pewno długie serie zwycięstw. Mam nadzieję, że takie są oczywiście. I serie porażek, które są pewnie częściej niż te pierwsze niestety. Wiadomo, że jak mamy serię zwycięstw, no to gramy dalej, żeby passa trwała i tak dalej. Natomiast w momencie, kiedy przychodzi ta passa 4-5 złych gier, przede wszystkim co robię ja? Najczęściej wiem o tym, że ta passa jest, bo jestem uświadomiony nie tylko poprzez historię meczy, ale też powiedzmy przez jakichś tam partnerów, z którymi gram, duo i inne tego typu rzeczy. Najczęściej robię to w dwie strony tak naprawdę. Albo przełączam grę na jakąś inną. Mam kilka takich powiedzmy alternatywnych gier o różnym charakterze, powiedzmy Don't Starve'a, który jest mega, mega wyciszający. Bardzo taka spokojna gierka na Steama. Natomiast druga, powiedzmy w ogóle totalnie w drugą stronę, jest to Left 4 Dead, ewentualnie Counter-Strike, Go oczywiście. Tam kiedyś grałem w 1.6, natomiast teraz już, że tak powiem, się przerzuciłem na Go. Nie jestem tam jakimś fantastycznym graczem, więc tego typu materiałów u mnie raczej nie zobaczycie. Kolejna rzecz, która bardzo denerwuje mnie w całej tej naszej społeczności przywoływaczy, czy też League of Legends, jest to, że nieraz odnajdujemy, kurczę, czyjeś błędy. Są tak, kurwa, wyraźne i tak proste do naprawienia, że piszemy, kurde, Blitz, chłopie, nie rób tego w taki sposób, zrób to w taki sposób, bo to jest zajebiste, skuteczne i tak się to totalnie gra. Nie wiem, przykład, pierwszy z brzegu, no po prostu zły build, tak, że gościu buduje, nie wiem, Morganę kupuje jeden zły item i gra, prawda? A okazuje się, że tak naprawdę dużo lepszym rozwiązaniem jest zagrać powiedzmy z innym itemem, na przykład na AP, a zamiast AD, który totalnie nie daje nam nic. I w tej naszej toksycznej, kurde, rzeczywistości Jest tak, że jak komuś zwracamy uwagę w dobrej wierze, naszemu sojusznikowi, któremu zależy tak samo jak nam, żeby wygrać mecz, bo gramy w tej samej drużynie, to on tak jakby vice versa, znaczy vice versa, właśnie zagra w drugą stronę, czyli zrobi totalnie wszystko, żeby ten swój błąd pogłębiać, pomnażać i tak naprawdę, żebyśmy nie mieli szansy, bo ktoś mu zwrócił uwagę, bo on jest najlepszy i tak jest naprawdę najczęściej. I jeszcze nigdy się nie spotkałem z czymś takim, że napisałem, że nie wiem, Riven, powiedzmy, kurde, no robisz to mega chujowo, za wcześnie dajesz stuna, powinnaś powiedzmy zacząć od ulti, nie wiem, doskok, stun i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie spotkałem się z czymś takim, że ktoś napisał, wiesz co, masz rację, kurde, fajnie, pomogłeś mi, zajebiście. Zawsze jest to hejt, trollololo i tak dalej, i tak dalej. Tego troszeczkę nienawidzę, dlatego już od dawna tego nie robię, po prostu zamykam się w sobie, skupiam się na tym, co ja mam robić. No chyba że gramy jakieś tam piątki, no to każdy każdego obraża, to jest raczej normalne. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kolejna sprawa, którą pewnie niektórzy z Was mogli zauważyć, zwłaszcza ci, którzy grają w LoLa już od dłuższego czasu. Ja gram chyba od drugiego sezonu, więc całkiem sporo, ale miałem dużo przerwy, więc, że tak powiem, powiedzmy, że to nie były kompletne 3 czy 4 sezony, drugi, trzeci, czwarty, 3 sezony. Zauważyłem coś takiego, że kiedyś te wszystkie postacie początkowe plus te, które zostały wydawane, którymi się tak naprawdę już nie gra, charakteryzują się jedną zajebistą rzeczą, którą posiadają wszystkie postacie, które nowe, które są wydawane. A mianowicie mam tu na myśli ich mobilność. Zobaczcie takie przykłady najprostsze, nie wiem, jak Soraka, Ashe, Annie, Galio. To są wszystko postacie, które były wydawane na samym początku gry. Zero mobilności. I tak naprawdę to są zajebiste postacie, którymi się nie gra, tylko i wyłącznie dlatego, lub między innymi dlatego, że nie mają mobilności. Teraz postacie, nie wiem, Azir, kurde, Lee Sin, Kassadiny, to wszystko, kurde, ma taką mobilność. O Rek'Saiu to nawet już nie będę wspominał, bo szkoda po prostu, kurde, moich słów i mojego czasu tak naprawdę. Jest to troszeczkę nie fair, bo ja grałem w tych sezonach początkowych, strasznie lubiłem grać tymi postaciami. No nawet chociażby MF-ka, którą tu widzicie, czy też Janna, no gdzie byśmy nie spojrzeli. To jest troszeczkę nie fair, bo ja tę postać bardzo lubię, a nie mogę nimi grać, bo jak widzę, że powiedzmy piknę sobie Ashe, a na drugiej stronie jest kurde w dżungli Jarvan, jest Lee Sin, kurde Kassadin, jakiś tam Rek'Sai czy coś, albo nawet Fizz. Totalnie nie mam żadnych szans przetrwania w żadnym teamfightie, bo każdy może do mnie doskoczyć i branie takiej postaci jak Ashe do takiego przeciwnika jest totalnym nieporozumieniem i na starcie nie masz szans. Na końcu chciałem wam pokazać jedną fantastyczną rzecz, <clears throat> którą odkryłem dosyć niedawno. <clears throat> A mianowicie jest to jeden ziomuś, czy też ziomuś, The Neron Smurf. Jest to koleś, który gra w lidze Diamond 5. Spotkałem go kiedyś w solo queue. I dlaczego on jest taki wyjątkowy, pewnie zapytacie. Ma około 1600 gier. No dosyć sporo, jak na cały sezon tak naprawdę. Pentakill. 52 pentakille. To już mówi, że coś jest nie halo. Kwadry. No tam prawie 300 kwadr. Ale to, co jest najbardziej wyjątkowe w tym kolesiu, jest to, że on rozegrał 1600 gier, nawet ponad 1600 gier <clears throat> i zagrał tylko Master Yi. To są tylko gry rankingowe. Totalnie, oczywiście ma zajebiste KDA, bo to jest 10 do 3, to znaczy, że świetnie gra tą postacią. Ale moje pytanie jest, jak to jest możliwe, że przez cały sezon zagrał każdą grę rankingową jedną postacią? Przecież przez 1700 meczy praktycznie nikt nie zbanował nigdy Master Yi. A był przecież niedawno okres, że dosyć często się go banowano. To jest dla mnie mega, mega zagadka, bo wątpię, że gościu za każdym razem wychodził z gry. Bo patrzyłem na jego sezony poprzednie, no to też grał tylko i wyłącznie Master Yi, ale zdarzało mu się, że grał innymi postaciami. Powiedzmy, że właśnie w tym momencie, kiedy został zbanowany Master. Niestety nie szło mu za bardzo pozytywnie, no bo każdy mecz, który grał inną postacią niż Masterem, po prostu przegrywał. No nie, dla mnie to jest fenomen tego gościa. Nie wiem, jak on to zrobił, chciałbym się dowiedzieć, bo ja tak chciałem grać na przykład Morganą cały, cały sezon i niestety nie udało mi się. No nic, to już końcówka tego vloga. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, chcecie, żebym o czymś opowiedział, o moim zdaniu na temat jakiegoś globalnego, lolowego, tak powiem, zagadnienia, piszcie w komentarzach, jeżeli zgadzacie się lub nie zgadzacie się z tym, co powiedziałem, z niektórymi rzeczami, również piszcie w komentarzach, subskrybujcie mój kanał. Takie vlogi będą pojawiały się coraz częściej, jak zobaczę oczywiście, że chcecie je oglądać, to na pewno się będą pojawiać. Trzymajcie się, cześć!